Cześć! Ten film dotyczy trzech najważniejszych zadań z wielomianów z poziomu rozszerzonego. Startujemy zadanie pierwsze. Wielomian w od x jest podzielny przez trójmian, a przy dzieleniu przez dwumian x plus jeden daje resztę sześć. Wyznacz wartość współczynników a, b i c. Dobrze, mamy informację, że wielomian jest podzielny przez trójmian. Spójrzmy na ten trójmian. Można dowiedzieć się o jego miejscach zerowych, rozwiązując równanie kwadratowe. Można też nauczyć się metody szybkiego rozkładania takich funkcji kwadratowych na postać iloczynową. W tym przypadku będzie to x plus trzy razy x minus dwa. Skąd ja to wiem? No wiem to stąd, że iloczyn tych dwóch daje minus szóstkę, a suma tych dwóch liczb daje jedynkę. I w głowie szybciutko sobie takie liczby potrafię dopasować. <clears throat> W tym zadaniu, skoro taki wielomian rozkłada się na czynniki w ten sposób, to wiemy, że wielomian w od x jest podzielny przez każdy z tych dwumianów. A w związku z tym na mocy twierdzenia Bezout wynika, że minus trójka i dwójka są pierwiastkami tego wielomianu. Napiszmy to z twierdzenia Bezouta dwukropek. Z twierdzenia Bezout mamy, że w od minus trzech równa się zero i w od dwóch równa się zero. Czyli mamy już dwie informacje. Żeby znaleźć trzy współczynniki, potrzebujemy mieć trzy informacje. To wtedy doprowadzi nas do układu równań trzy na trzy. Z twierdzenia Bezout już skorzystaliśmy, jeszcze mamy tu informację o podzielności, więc trzeba by skorzystać z twierdzenia o podzielności wielomianów zresztą. Jak to twierdzenie wygląda? Wielomian w od x, jeśli sobie podzielisz przez dzielnik wielomian p od x, to dostaniesz wynik wielomian q od x plus resztę r od x. Jak ma się to w naszym przypadku? Wstawmy do tego twierdzenia o podzielności wielomianów zresztą. Tu warto od razu też dodać, że stopień reszty w tego typu zadaniach jest, ma być mniejszy niż stopień e, dzielnika. Musi być. W związku z tym, wstawiając do tego równania, dostaniemy, że w od x dzielę w tym przypadku przez dwumian x plus jeden, dostaję nieznany wynik q od x oraz resztę sześć. W związku z tym, żeby cokolwiek wydobyć z tego równania, bo problematyczny jest tutaj wielomian q od x, o którym nie wiemy przecież nic, więc żeby cokolwiek wydobyć z tego równania, to za x należy podstawić taką liczbę, żeby tak naprawdę wyzerować ten cały iloczyn. No skoro q nie wiem x, to żeby się go pozbyć, to jedyną opcją jest go po prostu ten iloczyn wyzerować. Więc oczywiście widzimy, że za x trzeba wstawić minus jedynkę, bo wtedy pierwszy czynnik tego iloczynu będzie równy zero.
Więc dostajemy stąd jedną jedyną informację, że w od minus jeden równa się sześć. No i bardzo nas cieszy ta informacja, bo to jest trzecia informacja do e, układu równań. I teraz te trzy informacje, czyli tak naprawdę te trzy punkty, wstawiamy sobie do wielomianu, uzyskując układ równań trzy na trzy ze współczynnikami A, B oraz C. No to jedziemy. Wstawiam pierwszy punkt za y zero, czyli zawartość wielomianu, za x minus trójkę, minus trzy do trzeciej to jest minus dwadzieścia siedem razy dwa to jest minus pięćdziesiąt cztery. Potem mamy minus trzy do kwadratu to jest dziewięć razy a, czyli dziewięć a, minus trzy b i plus c. Tyle uzyskujemy, wstawiając minus trójkę. Wstawiam teraz dwójkę, czyli uzyskamy zero równa się dwa do trzeciej to jest osiem razy dwa to jest szesnaście. Następnie mamy dwa do kwadratu to jest cztery razy a, cztery a plus dwa b plus c. No i ostatnia informacja, czyli za x pakujemy minus szóstkę, dostaniemy sześć równa się. Tutaj mamy dwa razy minus jeden, czyli minus dwa. Następnie mamy plus a, minus b, plus c. I przed nami tak naprawdę problem rozwiązania układu trzy na trzy. Na poziomie rozszerzonym z takimi układami równań musimy sobie radzić. Na poziomie podstawowym był film, gdzie problem sprowadzał się do układu dwa na dwa i tam są wymagane takie proste, powiedzmy sobie szczerze, układy, a tutaj trzy na trzy potrafią już czasem być skomplikowane. Ogólnie są dwie metody rozwiązywania tego typu układów równań. Pierwsza z nich to są wyznaczniki, a druga metoda yy, mówi o sprowadzeniu układu trzy na trzy do układu równań dwa na dwa, czyli pozbycie się zmiennych i sprowadzenie problemu do układu dwa na dwa. Może pokażmy tutaj tą drugą metodę na przykładzie tego układu równań. Yy, czyli stąd wyliczam na przykład zmienną c, wyliczam tą, którą najłatwiej jest wyliczyć. Uzyskamy pięćdziesiąt cztery minus dziewięć a plus trzy b. I wstawiam ją do ostatnich dwóch równań, czyli tutaj. I uzyskamy. Te dwa równania najzwyczajniej w świecie przepisuję, czyli robię sobie copy paste, ale w miejsce c wstawiam wyliczone c przez siebie u góry, więc dostanę następujące wyrażenia. No właśnie, teraz popatrz na układ równań dwa na dwa, który utworzył się tutaj, układ dwóch ostatnich równań. To jest najzwyczajniej w świecie układ dwóch równań z dwoma niewiadomymi. W związku z tym tak naprawdę problem matematycznie stał się dużo prostszy. Teraz tylko wystarczy ten układ równań uprościć. Więc jedziemy. zero równa się. Najpierw a to mamy minus pięć a. Następnie b plus pięć b Więc yy, wyrażenia już mamy załatwione. Zostało nam szesnaście yy, i pięćdziesiąt cztery. To jest łącznie siedemdziesiąt. I tak samo robimy z drugim układem równań. zero równa się najpierw a, to jest minus osiem a. Następnie mamy plus dwa b, czyli wyrażenia mamy już załatwione i liczby sześć minus dwa i pięćdziesiąt cztery, czyli tutaj mamy pięćdziesiąt dwa odjąć sześć, czyli czterdzieści sześć. Napiszmy plus czterdzieści sześć. I układ dwa na dwa do rozwiązania. No i teraz rozwiążmy ten układ równań, więc zapiszmy go, może wykorzystajmy metodę przeciwnych współczynników i drugie równanko pomnóżmy sobie, żeby były przeciwne współczynniki przy b, razy minus pięć drugich. Więc pierwsze równanie będziemy mieć w postaci pięć a minus pięć b równa się siedemdziesiąt, a drugie równanie będzie wtedy postaci, to przerzucam na drugą stronę z przeciwnym znakiem i mnożę razy minus pięć drugich, czyli będziemy mieć tak, minus dwadzieścia a minus plus pięć b wtedy, bo przy b będziemy mieć ten sam współczynnik, równa się i mamy czterdzieści sześć razy minus pięć drugich, czyli minus dwadzieścia trzy razy pięć minus sto piętnaście. No i dodajemy to stronami. Uzyskamy zatem równanie minus piętnaście a równa się minus czterdzieści pięć i stąd a równa się trzy. Mamy a równa się trzy. Teraz wystarczy obliczyć b z któregoś z tych równań, no a potem wstawić do równania na c. No to jedziemy. Może z tego równania obliczymy sobie b, czyli będziemy mieć tak, zero równa się, za a wstajemy, wstawiamy trzy, czyli mamy minus dwadzieścia cztery plus dwa b plus czterdzieści sześć. Mamy zatem, że dwa b równa się, tutaj te dwie liczby dodane to jest dwadzieścia dwa, przerzucam na drugą stronę. No i uzyskujemy, że b jest równe, tutaj jeszcze powinien być minusik, bo jest przerzucony z przeciwnym znakiem, czyli b jest równe minus jedenaście. I pozostaje nam do obliczenia c. C już poobliczymy sobie stąd, czyli napiszmy, że c równa się pięćdziesiąt cztery minus dziewięć razy trzy, czyli minus dwadzieścia siedem, i plus trzy razy b, czyli minus trzydzieści trzy. Stąd c będziemy mieli równe mm, minus sześć. Tak jest. No i mamy obliczone wszystkie wartości współczynników A B C. To zadanie jest głównie też ważne ze względu na zastosowanie dwóch ważnych twierdzeń. Tutaj twierdzenie o podzielności wielomianu z resztą i twierdzenie Bezout, które w ogóle te dwa twierdzenia pozwoliły nam dojść do tego układu równań trzy na trzy. Drugie zadanie mamy rozwiąż nierówność, czyli coś o nierówności tutaj też musimy powiedzieć. Przerzućmy wszystko na jedną stronę od razu i mamy x do czwartej plus x kwadrat minus dwa x i oczywiście najbardziej nas interesuje postać iloczynowa, a tą dostaniemy bezpośrednio wyciągając x przed nawias. Dostaniemy x do trzeciej plus x minus dwa większe bądź równe zero. Dalej nas interesuje postać iloczynowa tego czynnika, który tutaj jest w nawiasie. No można uzyskać ją na kilka sposobów. Przede wszystkim można zauważyć, że jedynka jest pierwiastkiem wielomianu, albo grupować, czyli tą minus dwójkę przerzucić tutaj, dać minus jedynkę i tutaj minus jedynkę. Ja może zrobię schemat Hornera, żeby rozbić to na czynniki, więc wypisujemy współczynniki tego wielomianu, który jest w nawiasie jeden, zero, jeden i minus dwa. Warto zwrócić uwagę na to, że tu jest zero, ponieważ przy x kwadrat współczynnik wynosi zero i wstawiam pierwiastek, czyli jedynkę. Skorzystam z faktu i od razu wytłumaczę schemat Hornera. Ta liczba zawsze tutaj spada. No i teraz tak, te dwie liczby zawsze przemnażamy, wynik wpisujemy tu, a tutaj sumujemy. jeden razy jeden to jest jeden, jeden plus jeden to jest dwa, jeden razy dwa to jest dwa i ta suma wynosi zero. To, co tutaj uzyskujemy, to są kolejno współczynniki wielomianu, który jest wynikiem tego dzielenia. No i na końcu jest reszta, czyli jeśli ona wynosi zero, no to stwierdzenia Bezout nas to bardzo cieszy, bo ten wielomian x do trzeciej plus x minus dwa okazuje się, że rzeczywiście jest podzielny przez x minus jeden, zatem jedynka jest rzeczywiście pierwiastkiem tego wielomianu. Wniosek z tego wszystkiego jest taki, że ten wielomian mogę zapisać w postaci iloczynowej jako x minus jeden, x kwadrat plus x plus dwa większe bądź równe zero. No i tutaj liczysz albo deltę, albo liczysz to w pamięci. Tutaj zauważmy, że tego w pamięci nie policzymy, ponieważ delta tego wyrażenia to jest jeden minus cztery razy dwa, czyli jest ujemna. W związku z tym ten czynnik nie wnosi miejsc zerowych. Moglibyśmy nawet podzielić przez niego, bo on jest całkowicie dodatni i zostałaby nam do rozwiązania tylko nierówność x razy x minus jeden większe bądź równe od zera. No a to się sprowadziło do <laughs> zwykłej nierówności kwadratowej, więc szybciutko e, poglądowy rysunek i odczyt. Jeśli masz problem jeszcze z takimi nierównościami, to zapraszam do e, filmu z funkcji kwadratowej. Narysujmy ramiona w górę. Mamy zero i jeden miejsca zerowe.
No i większe od zera mamy tutaj, więc dajmy odpowiedź x należy od minus nieskończoności do zera. Suma od jeden do plus nieskończoności. I to jest ostateczna odpowiedź na to zadanie. I ostatnie zadanie przed nami. Suma wszystkich czterech współczynników wielomianu jest równa zero. Trzy pierwiastki tego wielomianu tworzą ciąg arytmetyczny o różnicy równej trzy. Oblicz współczynniki A B C. To jest zadanie wysokopunktowe, tam bodajże pięć sześć punktów. Natomiast ciekawa rzecz tutaj zachodzi. Jest napisane, że suma wszystkich współczynników jest równa zero. I jest takie twierdzenie, jak tutaj teraz napiszę, że jeśli suma współczynników wielomianu wynosi zero, to pierwiastkiem wielomianu jest liczba jeden. To pierwiastkiem wielomianu jest liczba jeden. I szybciutko mogę udowodnić to twierdzenie dla dowolnego wielomianu. Jeśli weźmiemy dowolny wielomian w od x, czyli zapiszemy go w takiej klasycznej postaci a n x do n t plus a n minus jeden xn minus jeden plus trzy kropek plus a jeden x plus a zero, gdzie po prostu te e, liczby a n, a n minus jeden, a jeden, a zero to są współczynniki przy odpowiednich potęgach wielomianu. No i teraz jeśli zwyczajnie w świecie policzymy dla tego wielomianu w od jeden, to zauważmy, że po prawej stronie za x jak wstawimy jeden, no to zostaną same te współczynniki. A n razy jeden to po prostu jest a n plus a n minus jeden plus trzy kropek plus a jeden plus a zero. No i teraz jeśli suma tych współczynników wynosi zero, no to rzeczywiście pierwiastkiem wielomianu, jak widzisz, jest jedynka. Czyli jeśli za prawą stronę wstawię zero, to pierwiastkiem jest jedynka. No i teraz wykorzystując to <laughs> twierdzenie w tym zadaniu można naprawdę bardzo przyspieszyć. Bo skoro wiem, że pierwiastkiem jest jedynka i skoro wiem, że trzy pierwiastki tworzą ciąg arytmetyczny o różnicy równej trzy, no to te pierwiastki mogę wypisać. Napiszmy pierwiastki wielomianu. Dwukropek. No właśnie, na pewno jest jedynka pierwiastkiem wielomianu. Kolejne są różne o trzy, więc będą cztery i siedem. No ale kto powiedział, że jedynka jest najmniejsza? Może być środkowym pierwiastkiem wielomianu, więc wtedy będziemy mieć minus dwa i cztery, to będą inne różne o trzy pierwiastki. No ale jedynka może być też największym pierwiastkiem, więc inne to będą minus dwa oraz minus pięć. No i w ten sposób otrzymujemy trzy możliwości na trzy pierwiastki tego wielomianu. Żeby obliczyć współczynniki A B C, to tak naprawdę trzeba ułożyć postaci iloczynowe i je wymnożyć, czyli w tym przypadku w od x równa się. Wiemy, że współczynnik przy najwyższej potędze wynosi jeden, dlatego wystarczy zapisać x minus miejsca zerowe, x minus jeden, x minus cztery, x minus siedem.
Tutaj będziemy mieć w od x równa się x plus dwa, x minus jeden, x minus cztery. No i ostatnia opcja, w od x równa się x plus pięć, x plus dwa razy x minus jeden. No i jeśli wymnożymy teraz te trzy możliwości, to dostaniemy trzy opcje odpowiedzi na współczynniki A B C. To ja może jeden taki wielomian wymnożę, żeby tutaj nie było wątpliwości, jak sobie poradzić z kolejnymi. Napiszmy równa się i mamy tak x kwadrat minus cztery x minus x plus cztery razy x minus siedem. Upraszczamy ten wielomian, tutaj dostaniemy x kwadrat minus pięć x plus cztery razy x minus siedem. No i wymnażamy wszystko. Dostaniemy ostatecznie x do trzeciej minus siedem x kwadrat minus pięć x kwadrat plus trzydzieści pięć x plus cztery x i minus dwadzieścia osiem. Trzeba to teraz poskładać i będziemy mieć współczynniki, pierwszą trójkę współczynników A B C. Dostajemy x do trzeciej. Przy x kwadracie mamy minus dwanaście x kwadrat. Przy zwykłym x mamy trzydzieści dziewięć x i minus dwadzieścia osiem. Więc pierwsza trójka stąd A B C współczynników stojących odpowiednio przy x kwadrat, x i wyrazie wolnym jest następująca. A równa się minus dwanaście, B równa się trzydzieści dziewięć i C równa się minus dwadzieścia osiem. W podobny sposób uzyskujesz kolejne dwie trójki. Ja już ich może nie będę liczył, ale w tym czasie może powiem, jaki byłby inny sposób, gdyby ktoś nie zauważył, że to twierdzenie można zastosować w tym zadaniu. No skoro mowa o trzech pierwiastkach wielomianu, no to sposób drugi mógłby się opierać o wzory Vieta. E, musiałbyś je znać, a gdybyś je nie znał, no to sposób trzeci, yy, oczywiście w sposobie drugim mowa o wzorach Vieta dla wielomianu trzeciego stopnia, a sposób trzeci, e, gdybyś ich nie znał, no to możesz zawsze w od x zapostulować w postaci iloczynowej x minus pierwiastek p, następnie x minus p minus trzy, bo różnią się przecież o trzy te pierwiastki, x minus p minus sześć. Wymnożyć ten wielomian i porównać współczynniki z tymi współczynnikami, które masz tutaj. Z porównania dostaniesz trzy równania.
z porównania współczynników. No ale powiesz, że trzy równania Ciebie nie satysfakcjonują, bo są cztery niewiadome, A, B, C i P. I słusznie powiesz, bo czwarte równanie dostaniesz stąd, że suma współczynników, czyli jeden plus A plus B plus C jest równe zero. I dopniesz ten układ równań, dostaniesz cztery równania na cztery niewiadome. Nie jest on taki trudny znowu do rozwiązania, więc nawet możesz ten sposób zrobić teraz i sprawdzić, czy wyjdą Ci takie rozwiązania same jak, jak w tym sposobie, który ja tutaj zaprezentowałem. No oczywiście yy, to twierdzenie jest dość błyskotliwe, natomiast ono bardzo przyspiesza rozwiązanie tego zadania. Ok, to już wszystkie trzy zadania na dziś. Zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, jeśli interesują Cię jego treści. Zerknij również do opisu filmu. Zachęcam Cię do zaglądnięcia na moją stronę internetową, na mojego fanpage'a. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci bardzo i do usłyszenia w innym filmie. Cześć!